Zajmę wam tylko chwileczkę, ale czy wiecie, że na 300 subów lecimy z Five Nights at Freddy's Help Wanted? Tylko nie od razu jak wbijecie, że o, wbiliście w tym momencie tego FNAFa, to znaczy te 300 subów, to od razu lecimy z tym FNAFem, nie? Nie, nie, nie. Ja muszę najpierw wtedy nazbierać na VR-a, bo Help Wanted jest na VR-a, z tego co słyszałem i widziałem, więc musicie mieć 300 subów. No, nie wiem, czy to jest trudne zadanie, czy nie, ale musicie to, no jeżeli chcecie zobaczyć po prostu Help Wanted, to po prostu musicie wbić, więc łapka w górę, sub oczywiście z dzwonkiem i co? Komentarz do zasięgu i zapraszam do dalszego oglądania. Siema. Hej, cześć, siemanko, z tej strony ja, czyli ewk6 Ewek i dzisiaj znowu piąta noc. Mam nadzieję, że teraz nie wyskoczy mi Foksiarz ani... No nikt, no ostatnio Chica nam wyskoczyła. Walczyliśmy z prądem, Foxym, teraz czas na Chica. Z Fredem te... A, nie wiem, dobra, trzy podejścia, czyli tak jak w ostatnim odcinku robimy. I co? Zaczynamy, no. Łapka w górę, subskrypcja, komentarz, subek z dzwonem, pamiętaj, subek z dzwonem. <clears throat> Wszystko jest na dole. I wbijaj w opis, bo tam fajne rzeczy. A my już zaczynamy grę. W sumie to już zacząłem. No. Oczywiście, że tak. Jaka aktywność będzie dzisiaj? Tutaj sobie już patrzę, nie? Pyk, pyk, pyk i pyk. Foksiarza nie mogę sprawdzić. Nie ma go. Więc git. Dzień dobry, panie Chico. Widzę, że... Podgłośnię sobie trochę. Widzę, że tak jak wcześniej pani zaczyna wyskakiwać. Freddy się przemieścił. Sprawdzam!
Leksiu odszedł? Zobacz Instagrama! Sprawdzam!
Super, kolejny screen.
Nie ma. Jest na razie koks, nie? Ale to na razie, nie? Dupa. Bo jest pierwsza. A Chica już wyskoczyła. Ale tak, że... Tak mi wyskoczyła, że no nic się nie stało. Nie? Bo już ją zobaczyłem. Foksiarz też się nie rusza. Bonnie też nie wyskakuje. O właśnie. Ajajajajajajaj. No powiem wam tak, widzowie, no lipa. Ale że ty możesz. Dobra, to mi się podoba, foksiarza nie ma. To mi się fest podoba. O! Dum dim dyri dum dum. Wyłącz, wyłącz, no. Nie. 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 Lipa. Dum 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 dum. Pem, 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 pem. Teraz już co chwilę muszę sprawdzać, nie? Bo pan Fredziak jest bardzo blisko. Ale czy ktoś może się nie przemieszczać? Dobra, 4 razy myślę, że to będzie idealne. Żeby przeżyć. Wolę zamknąć drzwi, bo nie wiem, czy Foksiarz nie leci. Nie. Nie ma. No.
Co nic to nie zmieniło, nie? Że zamknąłem te drzwi. Ej, nie wiem, chyba mogę sprawdzać to, nie? A. Co jest? Trzecia? A foksiarza nie ma? Nie wyskoczył jeszcze nawet. Znaczy nie poleciał, nie? Tylko sobie tam dym dym dradą duje. Co tak? Kto tak mi uderza w szybę? Czy tej szyby nawet nie ma, nie? To kto tak uderza w ogóle? Nie wiem, jumpscare'a jakiegoś, nie wiem, który nic mi nie robi. Tak jak jest w FNAFie 3. Dobra, no to mam lipę, widzowie. Bo nie wiem, jak sobie poradzić z Fredem. Chyba trzeba zamykać drzwi, gdy się chce patrzeć na kamerę. Dobra, Foksiarza trzeba kontrolować. Rolować. Dobra, otwieram te drzwi, nie? Niech sobie ten pójdzie. <clears throat> Od razu mówię. Nie uda się. A, i jeszcze. Jak wbijecie 300 subów na kanale i zostanie to, dopóki nie skończymy, no, FNAFów, nie? Dopóki nie skończymy FNAFu. O nie. Co jest? Co jest? Kurwa. Nie wierzę w to. Dobra, i tak już. Ech.
Albo nie, dobra. Dwa podejścia, teraz już jedno jest, więc... To się nie uda, to będzie trudne. No 300 subskrypcji to nagram wam, spróbuję przejść Help Wanted, nie? Czyli będę musiał sobie VR-a kupić. Więc 300 subów do po prostu tego. Freddy wyskakuje. Zapraszam. O, dziękuję. No to po prostu zapraszam cię bardzo serdecznie na serwer Discord. Mój Diabeł Kijewka. Masz link w opisie. Mam nadzieję, że spodoba ci się na moim serwerze. I no co? Mamy tutaj czat. Są kanały głosowe do gier, maksy. Ogólnie wszystko. Tutaj mamy informacyjne, nie? I co? Tutaj dostajecie powiadomienia o moich filmach, moich streamach, jeszcze RoTczaka, tak samo jak i Komando. Więc mam nadzieję, że spodoba wam się serwer i wbijecie na niego. Pamiętajcie, link w opisie. Zapraszam. Dobra.
Dobra, teraz Freda trzeba zatrzymać. Kogoś słyszę. I tu chyba Chica. 15% jest lipa. Straszna lipa. Jest 13%. 12 teraz, a jest czwarta w nocy. Teraz już będzie mniej. Dobra, trzeba Freddy'ego zatrzymać, dać im Foxy. O! Dobra. Dobra, to i tak już jest koniec. Gerarchia. Nawet no, już jest piąta. Nie udało się. Drugi raz byliśmy na piątej nocy. Tylko że za tym pierwszym razem daj mi długą kołysankę chociaż. Przemieścił się nawet. Ale ja to będę mówić, będę na to mówić kołysanka, nie? Bo mi się to myli, mówię coś, że jest kołysanka, więc. O taka krótka. Ja na to mówię kołysanka, nie? Tu już nawet szans nie było. Jezu. Szans nie było, żeby to przejść. No ale byliśmy znowu na piątej godzinie. Bo chyba wcześniej powiedziałem nocy. Na piątej nocy jesteśmy cały czas też. Ale na piątej godzinie drugi raz. Nie wiem, lipa trochę. Tak <laughs> trochę. <laughs> Bardzo lipa. Bo no, drugi raz prawie nam się udało przejść. Niestety. Nie przeszliśmy, ale no. Powiedziałem, że na sam koniec powiem wam, jakie FNAFy będę nagrywać. Więc tak, mamy Five Nights at Freddy's 1, czyli tą część. Five Nights at Freddy's 2, 3 i 4. Tak samo Sister Location, Freddy Fazbear Pizzeria, Simulator. Jest takie coś, serio, jest. Jest i to jest za darmo na Steamie i to jest, nie wiem, śmieszne. I potem jest Ultimate Custom Night. Potem jest Five Nights at Freddy's Help Wanted. I właśnie tutaj to będzie special na 300 subów, bo będzie to z VR-em.
I z kamerką wtedy, nie? To będzie taki special, nie? Że akurat tylko FNAF będzie z kamerką, nie? I tylko wszyscy się dowiedzą o tym ci, którzy obejrzą do końca ten odcinek. I potem jest FNAF Security Breach, nie? Czyli najnowsze. Mam nadzieję, że nie wiem, czy mam nadzieję, że dobijecie te 300, będę musiał wydać pieniądze na VR-a. Ale no, konkretnie w tej kolejności możecie iść albo FNAF, albo Help Wanted, albo możecie go nie liczyć, zależy, czy wbijecie 300, czy nie. I to będzie FNAF Security Breach potem, po tym Ultimate Custom Night. Ewentualnie Help Wanted, nie? Ale no, nie będę przedłużać, po prostu łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem oczywiście. Zrób, żeby czerwony przycisk stał się szarym. I komentarz, bo to wszystko dzięki temu wszystkiemu trafi do większej ilości osób, nie? Tak samo zapraszam do opisu, rozwińcie sobie go tam, macie tam mojego Instagrama, Twittera, Discorda, serwer. Wbijajcie na serwer Discordowy. Tak, wbijajcie na serwer Discordowy. Tak samo macie tam mojego Twitcha, na którym nie streamuję, nie? Bo nie mam po co, nie? Więc no, to do mnie pisze. Nieważne, dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Łapka w górę, subskrypcja, komentarz z dzwoneczkiem. No i co, no i pa pa.